Słuchajcie, będę potrzebować waszej pomocy, żeby podjąć decyzję, który kubek w oliwki będzie ostateczną wersją. Mam trzy warianty, które różnią się już naprawdę małymi szczegółami, ale byłam zaskoczona ilością waszych komentarzy, że jednak gałązka powinna być, nawet nie jedna, a może nawet trzy, więc musiałam te głosy uwzględnić w ostatecznej wersji. Za to mi cały czas chodzi po głowie wersja w ogóle bez żadnych gałązek i już kompletnie wtedy nie wiedziałam, jaką decyzję podjąć. Tutaj moja ulubiona rzecz, czyli odrywanie naklejek z oliwek. Środek farszu robiłam w dwóch kolorach, zielonym i czerwonym. Tutaj dodawałam jeszcze zielony rant na górze, bo wydaje mi się, że ten element na pewno musi zostać. Takie trzy gotowe kubki zaniosłam Olkowi do szkliwienia. Wszystko zanurzyliśmy w transparentnym szkliwie i wsadziliśmy do pieca, a pod tym filmem znajdziecie ankietę, w której będziecie mogli głosować na swój ulubiony kubek. To zaczynamy od pierwszego wariantu, czyli bez gałązek i z zielonym rantem. Tak to wygląda. Druga wersja z gałązkami i bez zielonego rantu. Wygląda bardzo czysto. I trzecia wersja na końcu z zielonymi gałązkami i z zielonym rantem. Najbardziej wypasiona. Wiem, że te różnice nie są jakieś bardzo duże, dlatego tym trudniej podjąć decyzję, więc pomóżcie.